Kiedy jako pierwsze czytanie pojawia się fragment proroka Jeremiasza, to mamy pewien problem, ponieważ o Jeremiaszu, czy też o tym, co zapisał, nie da się powiedzieć jednym zdaniem, jednym słowem. To jest prorok zbyt skomplikowany. Nawet ktoś taki jak Jonasz, który, jak wiemy, jest prorokiem bardzo interesującym i trudno jest go ocenić tak łatwo, czyli powiedzieć, że no Jonasz jest taki albo jest taki. Tam za dużo się dzieje i mamy też bardzo dużo szczegółów dotyczących nie tylko faktów, wydarzeń z życia Jonasza, ale też pokazane, co prowadzi do jego zachowań, jego decyzji. Niemniej jednak Jonasz to pestka w porównaniu z Jeremiaszem, nie tylko jeśli chodzi o samą objętość księgi, bo jeden rozdział Jeremiasza jest tak długi jak cała księga Jonasza, ale to, co dzieje się w sercu proroka Jeremiasza, to, co dzieje się w jego myślach, te walki, te ciągłe zmagania, jest to tak fascynujące, że no, nie da się tak jednoznacznie i natychmiast powiedzieć, aha, bo to jest to, albo to jest to. Proszę zwrócić uwagę, że początek naszego pierwszego czytania niegodziwi rzekli, chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, jest już wyraźną wskazówką i przypomnieniem, że z Jeremiaszem jest właśnie taki problem, że jest trudniejszy niż nam się zdaje. Nie w znaczeniu, że nie da się go rozgryźć, nie będziemy nic rozumieli, ale trudny w znaczeniu nie da się podejść do niego tak z marszu, nie da się go tak przeczytać na jednym oddechu i już mówić, a to wszystko jasne, wiadomo, o co chodzi. Taką wskazówką jest to, że słowo niegodziwi, które rozpoczyna nasze pierwsze czytanie, niegodziwi rzekli, tego słowa nie ma w oryginale. A co tam jest? No nic właśnie. A dokładniej rzecz biorąc, mamy oni rzekli, czyli powiedzmy zatem oni rzekli, chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza. Polskie słowo niegodziwi nie zmienia sensu absolutnie, bo jest kontynuacją tego, co było wcześniej. Natomiast gdybyśmy trzymali się jednak oryginału, no to nie będziemy wiedzieli, kto to powiedział. Mamy tylko oni rzekli, chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza, co zmusza nas niejako do zerknięcia, co było wcześniej. Kim są ci tajemniczy oni, czy też ci niegodziwi, jak podpowiada nam nasze czytanie, pierwsze czytanie. I to jest właśnie sygnał, że u Jeremiasza nie ma prościzny. Ale jeśli poświęcimy troszkę czasu, troszkę uwagi, to będą odkrywać się przed nami absolutnie niesamowite rzeczy, niesamowite miejsca, krajobrazy, czy też pewne duchowe systemy całe, pomagające nam rozumieć działanie Pana Boga, czy też nasze własne serce. No to taki, powiedzmy sobie, wstęp do dzisiejszej liturgii słowa. No, czytamy zatem, niegodziwi rzekli, chcemy zabić Jeremiasza, chcemy się go pozbyć. Oczywiście na razie jest to tylko pewna groźba dotycząca języka, czyli uderzmy w niego językiem.
Ale jak już też wiemy wcześniej, kilka rozdziałów wcześniej, to był rozdział 11, już chciano Jeremiasza zabić, więc to jest prorok, który cały czas czuje na sobie, na plecach oddech tych, którzy niejako śledzą go, czy wręcz już ścigają, żeby go uciszyć, żeby pozbawić go życia. Zatem musimy sobie zerknąć, co było wcześniej w tym 18 rozdziale. No i znajdujemy tam od wersetu 13 straszne zapowiedzi dotyczące narodu wybranego, zapowiedzi dotyczące kary, która na niego zostanie zesłana. I niech tutaj nas nie zwiedzie piękny język tych wersetów od 13. Czytamy tutaj, że zgoła ohydnie postąpiła dziewica Izrael, mówi Pan. Czy może znika z moich skał śnieg Libanu, czy zanikną wody obce, zimne, płynące? A jednak mój naród zapomniał o mnie, nicością pali kadzidło. Sprawię, że potykać się będą na swych drogach, na dawnych ścieżkach, że będą chodzić po błędnych ścieżkach, po drodze niewytyczonej, że uczynią swój kraj pustynią i na wieki pośmiewiskiem. Podobnie jak to czyni wschodni wiatr, rozproszę ich w obliczu wroga, plecy, a nie twarz, pokażę im w dniu zagłady. Zatem niechaj nas nie uśpi, niech nie uśpi naszej czujności ten poetycki język, te poetyckie obrazy. Faktycznie jeden z teologów napisał bardzo pięknie, tak streszczając Jeremiasza, że to jest prorok, który zanurzał pióro w swoich łzach, opisując zniszczenie swojego umiłowanego miasta. Bardzo piękne zdanie, które określa cudnie Jeremiasza. Ale niechaj nam te śliczności, te piękne językowe zabiegi nie zwiodą, bo mówimy tutaj o czymś bardzo poważnym. To znaczy grzech Izraela, no mówiąc dokładnie Judy, bo mówimy o południowym państwie, ale też ogólnie rzecz biorąc chodzi o naród wybrany, więc grzechy Izraela sprowadzają zagładę. One są niejako grzechy otwieraniem drzwi, kiedy na zewnątrz stoi morderca i puka grzecznie, mówi: dzień dobry, czy mogę wejść? I człowiek, który zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, drzwi nie otworzy. Natomiast ktoś, kto jest beztroski, kto jest głupi, kto nie ma pojęcia, jakie rzeczy się dzieją, otwiera te drzwi. I to są właśnie grzechy Izraelitów. Nieco wcześniej jeszcze, na samym początku 18 rozdziału, Pan Bóg posyła Jeremiasza do garncarza i mówi: idź tam do jego zakładu, gdzie produkuje garnki i tam dostaniesz słowo. No i Jeremiasz widzi faktycznie gościa, który na tej specjalnej maszynie, na tym kole garncarskim robi naczynia, a jeśli coś mu nie wyszło, no to zaczyna tam od nowa, zmienia tak jak mu się podoba, tak jak chce. No i Pan Bóg tłumaczy, że On jest garncarzem, który decyduje o tym, kto jak wygląda i jeśli jemu się, Panu Bogu, coś tam nie spodoba, to może zmienić w dowolnym momencie i nikomu się nie musi tłumaczyć, nie musi nikomu wyjaśniać, dlaczego zrobił tak albo dlaczego nie zrobił inaczej.
Czyli w tym obrazie u garncarza Pan Bóg mówi do Izraelitów przez Jeremiasza, że przygotował pomyślność dla wszystkich, to jest jego początkowy plan, ale grzechy ludzi są deklaracją, co chcą otrzymać. I jeśli popełniają grzechy właśnie, to ta deklaracja mówi, chcemy zło. Jeśli pełnią czyny dobre, czyli wolę Pana Boga, to znaczy chcą dobra, idą w stronę dobra i tam też dobro otrzymają. I nawet jeśli ktoś popełniał grzechy, ale je odrzuci, zmieni postępowanie, to Pan Bóg zatrzyma zło, które powinno na tego człowieka spaść. Więc to jest przypomnienie tego, że nasze decyzje, nasze czyny, które wypełniamy, popełniamy, jeśli chodzi o grzech, wskazują kierunek też, w którym chcemy być, zło albo dobro, i to w takim razie też od Pana Boga otrzymujemy. Jeśli zaś chodzi o kontekst już tego 18 rozdziału, no to niestety chodzi o zło, które Izraelici popełniają i też na potężną karę, która na nich przyjdzie. Już bardzo jasno kilka rozdziałów wcześniej Jeremiasz o tym mówił, w tym takim bardzo surowym określeniu, to jest 16 werset 14 rozdziału u Jeremiasza. Wyleję na nich ich własną nieprawość, wyleję tak jak wylewa się gniew, albo jak wylewa się na atakujących jakieś miasto z góry smołę, czy jakąś oliwę płonącą, czy no, gotującą się powiedzmy, wylewa się im na głowy tak, żeby zatrzymać ich atak, żeby ich też zniszczyć. Więc Pan Bóg mówi, wyleję na was waszą nieprawość, czyli skutki waszych decyzji. I jeszcze w 17 rozdziale, w 10 wersecie Pan Bóg mówi, według owoców jego uczynków oddam każdemu. Więc jeśli te czyny są złe, a są bardzo złe, no to w takim razie Izraelici zostaną zniszczeni. I to mówi Jeremiasz do swoich pobratymców, do mieszkańców Jeruzalem. Jaka jest ich reakcja? No to właśnie czytamy w naszym pierwszym czytaniu. Oni rzekli, uknujmy zamach na Jeremiasza. Więc chcą się go pozbyć. Chcą pozbyć się tego słowa, które mówi. I też my wiemy, że skutki ich działań są bardzo praktyczne, konkretne, bo najpierw Jeremiasz w 20 rozdziale zostaje zakłuty w kłodę, zostaje zamknięty w takich dybach. I potem jeszcze w 26 rozdziale, kiedy jest ta jego słynna mowa w świątyni, ludzie już żądają dla niego śmierci. Kończy się to też tym, że ma zakaz w ogóle wstępowania do świątyni, co jest bardzo symboliczne, bo świątynia jest tym miejscem centralnym, najważniejszym, gdzie jest Pan Bóg. I Jeremiasz dostaje zakaz od kapłanów. Tam dokładniej pojawił się ten dowódca straży świątynnej, który zakuł go w kłodę. Więc te skutki głoszenia słowa przez Jeremiasza są bardzo, bardzo poważne dla niego, bardzo trudne. No i teraz to jest powiedzmy taki kontekst, który przyjmujemy, który dobrze byśmy znali, wchodząc już w duchowe rozważanie naszych czytań.
Kto to są ci niegodziwi? Kim są ci ludzie, którzy atakują Jeremiasza? No, Pismo Święte mówi nam, że to są jego bliscy, jego bracia, jego krewni nawet, czy też kapłani, ci, którzy powinni troszczyć się o duchową stronę życia Izraela, ale tego nie robią. Nawet mamy tam takie bardzo mocne określenia, że każdy, to jest 12 werset 18 rozdziału, chcemy pójść za swoimi własnymi przekonaniami. Każdy będzie postępował według popędu swego przewrotnego serca. To jest deklaracja tych niegodziwych. To z kolei troszkę nam przywodzi na myśl Księgę Sędziów, gdzie każdy robił to, co mu się chciało. Każdy robił to, co jemu się wydawało dobre, słuszne, czyli totalne pomieszanie, totalne niesłuchanie Pana Boga. I w takim razie kto to są ci niegodziwi? Przejdźmy teraz do Ewangelii i poszukajmy tam odpowiedzi. Najpierw Pan Jezus w tym 20 rozdziale Mateusza zapowiada swoją mękę, swoją śmierć i za chwilę potem podchodzi do niego matka synów Zebedeusza i prosi go, żeby jego synowie mogli zasiąść na tronach po prawej i po lewej stronie Pana Jezusa w niebie. I przenosimy pytanie z pierwszego czytania także tutaj. Kim są ci, którzy atakują Pana Jezusa, którzy godzą na Jego życie? No, rozumiemy, że są to uczeni w piśmie, arcykapłani, bo to oni wydadzą Jezusa, skażą Go na śmierć, ale powolutku. To wszystko nie jest takie proste. Tak jak z Jeremiaszem sprawy nie są proste, tak i tutaj też nie jest wszystko takie oczywiste. Bo Jezus zapowiada, że coś tam się stanie w przyszłości, czyli zostanie wydany, zostanie skazany, będzie męczony i zabity, ale w gruncie rzeczy ta, powiedzmy, męka rozpoczyna się już teraz. Od spotkania z matką synów Zebedeusza, która podchodzi i nie słuchając tego zupełnie, co on mówi, powiada: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. To zdanie tej kobiety przypomina mi dwie bardzo ważne rzeczy. Czy odnosi mnie do dwóch takich spraw, powiedzmy ogólnie. Po pierwsze, jeśli ktoś zwraca się do Jezusa mówiąc: powiedz, żeby stało się to i to, to nie umiem się uwolnić od skojarzenia z czwartym rozdziałem Mateusza, kiedy diabeł kusi Pana Jezusa na pustyni i mówi: powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Coś Czy ktoś zmusza Jezusa do czegoś, żeby coś zrobił, czy sugeruje mu przynajmniej. Potem mamy u Łukasza w 10 rozdziale, w 40 wersecie sytuację, kiedy Jezus jest w domu Marty, Marii i Łazarza i Marta mówi do Jezusa: powiedz mojej siostrze, żeby zrobiła to i to, żeby mi pomogła. I jeszcze w 12 rozdziale Łukasza, w 13 wersecie mamy jakiegoś człowieka z tłumu, który mówi do Jezusa: powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił majątkiem. I za każdym razem, kiedy to powiedz, żeby coś tam się stało, do Pana Jezusa skierowane, nie chcę powiedzieć, że jest echem tego pierwszego powiedz, czyli głosu diabła, ale no, wprowadza pewną konsternację, pewną sytuację taką no, dosyć dziwną. A druga rzecz, która mi się kojarzy z tym zdaniem matki Zebedeusza, to jest oczywiste odniesienie do łotra na krzyżu. Ona mówi: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, drugi po twojej lewej stronie, a łotr na krzyżu mówi: Panie, ja jestem w ogóle grzesznikiem, ale pamiętaj o mnie, kiedy wejdziesz do swego królestwa. On nie mówi, no, żebym już miał po prostu tutaj obiad przygotowany, prawda, łóżko pościelone w twoim królestwie i żebym był księciem. On mówi: proszę, weź mnie do swego królestwa. To jest ta sama prośba, można powiedzieć, ale dwa zupełnie różne serca, dwie totalnie różne postawy. Jakie postawy? No takie, że ten łotr towarzyszy Jezusowi w czasie jego męki. Natomiast prośba matki synów Zebedeusza krzyż totalnie pomija. Jezus zapowiada krzyż, a ona mówi: fajnie, fajnie, ale niech moi synowie będą już poza krzyżem w królestwie, żeby nic im się tam złego, wiadomo, nie stało, tylko niech będą razem z Tobą. Więc to jest coś bardzo, bardzo przykrego, mówiąc delikatnie, ta prośba. Ale może ważniejsze nawet niż ta żenująca prośba matki jest reakcja pozostałych. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Tu matka jest w ogóle wyłączona z tego, tylko pozostaje Jan i Jakub jako, powiedzmy, odbiorcy tego gniewu, tego oburzenia uczniów. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, że samo oburzanie się nie jest niczym złym w Piśmie Świętym. Oburzenie jest reakcją na jakąś nieprawidłowość, mówiąc delikatnie. A wiemy o tym stąd, że Pan Jezus także się oburzał swoją drogą na uczniów. Kiedy u Marka w 10 rozdziale, 14 werset, ludzie przynoszą do Jezusa dzieci, żeby je pobłogosławił, uczniowie odpychają tych ludzi i zabraniają dzieciom przychodzić do Jezusa. Więc Jezus oburzył się na swoich uczniów, że zabraniali rodzicom i dzieciom przybliżać się do Niego, do Pana Jezusa. Są różne oburzenia w Ewangelii, różnych osób na różne sytuacje, ale ogólnie rzecz biorąc, no to jest reakcja na jakąś, delikatnie mówiąc, nieprawidłowość, jakąś złą decyzję, złe postępowanie. Więc uczniowie tutaj się oburzają na Jakuba i Jana.
Ale powinniśmy się zapytać, dobrze, ale co jest powodem tego, że się oburzają? Bo oburzenie może być powodowane zupełnie niewłaściwą intencją i wtedy do niczego dobrego nie prowadzi. Co wywołało oburzenie tych 10 uczniów poza Janem i Jakubem? Zazdrość, że tamci zasiądą przy Jezusie, a oni nie, że się spóźnili, że nie wpadli na to, o co prosi matka Jakuba i Jana. Może oburzyli się dlatego, że nie ma jedności, że tamci się wysuwają przed szereg, że nie poprosili o miejsce na tronach przy Jezusie dla wszystkich. Ale wśród tych 10 jest także Judasz. On także się oburzył, a jaka była jego intencja? Jaki jest powód oburzenia się Judasza na te słowa, które usłyszał? Być może matka synów Zebedeusza prosi o to lepsze czy najlepsze miejsce dla swoich synów, trochę idąc po linii tego, co Jezus już zrobił. No bo sam Jezus wybrał już jej synów, Jakuba i Jana, kilka razy. Dosłownie przed chwilą był z nimi na górze Tabor, na górze Przemienienia. Więc być może matka synów Zebedeusza jakby naturalnie oczekuje, że Pan Jezus da im to, na co zasłużyli, no bo przecież wybrał ich ponad pozostałych uczniów. Są też inne momenty, wskrzeszenie córki Jaira, czy modlitwa w Ogrójcu później, kiedy Pan Jezus wybiera właśnie Piotra, Jakuba i Jana. Więc być może jakby matka chce tak naturalną linią, mówiąc innym, no ale co się rzucacie, panowie, co się oburzacie, skoro to Pan Jezus wybrał moich synów, więc to jest normalne, że oni powinni w ogóle hop wskoczyć do nieba, prawda, tak za darmo. I być może taka jest myśl tej kobiety, ale mimo wszystko zobaczmy sobie na te intencje, bo musimy badać nasze intencje. Jaka jest intencja twoja, kiedy się oburzasz na czyjeś działanie, że on zrobił to, że nie zrobił tamtego. W obecności Pana Jezusa, zobaczmy tak trochę z boku, toczy się kłótnia o miejsce w niebie z pominięciem męki Pana Jezusa. Uczniowie się oburzyli na tamtych, że chcą wskoczyć do nieba, albo że nie pytali pozostałych o zdanie i w gruncie rzeczy rozgrywa się cała akcja poza Panem Jezusem i kłócą się o to, co się stanie po Jego śmierci. I zobaczcie, to jest najważniejsza rzecz w tej liturgii słowa moim zdaniem. Nie jest więc to walka o bycie blisko Pana Jezusa, ale walka o lepszą pozycję dla siebie. Ci uczniowie, czy matka synów Zebedeusza nie walczy o to, żeby jej synowie, czy pozostali uczniowie nie walczą dla siebie, żeby być blisko Pana Jezusa, tylko żeby mieć lepsze, bardziej godne miejsce. Oczywiście kojarzy nam się już to z kłótnią o to, kto z nich jest najważniejszy, największy.
Więc tutaj musimy badać też nasze intencje, co kieruje nami, kiedy próbujemy sobie wywalczyć coś, kiedy oburzamy się, że ktoś coś tam dostał, albo sobie załatwił, albo ktoś mu coś obiecał, albo walczy właśnie o to, a ja tego nie robię. Co jest twoją intencją? Czemu się oburzasz? Z pewnością takie oburzenie mogłoby być sygnałem, że nie wierzysz, że Jezus ci zagwarantuje łaskę za twoje dobre serce, za dobre czyny. Być może boisz się, że twoje czyny nie są takie dobre i musisz sobie sam wywalczyć miejsce w niebie, czy tutaj także na ziemi jakieś lepsze. Więc może trzeba byłoby się modlić nie tak, jak prosi matka Zebedeusza, ale raczej mówić: Panie, pozwól, żebym wytrwał przy Twoim boku, obojętnie co się stanie, obojętnie gdzie będziesz. Nie tylko kiedy będziesz już w chwale, ale wtedy też, kiedy będziesz cierpiał. Chcę być cały czas blisko Ciebie, bo Ty jesteś ważny, bo Ty jesteś dla mnie najważniejszy. Być może to jest też wzór takiej modlitwy matki za syna, która powinna modlić się nie, żeby mojemu synowi było super, świetnie, łatwo i w ogóle, żeby był najważniejszy i kochany, oklaskiwany przez wszystkich, ale być może raczej modlitwa matki mogłaby brzmieć tak: Panie, powiedz, by mój syn był przy Tobie zawsze, zwłaszcza w doświadczeniu swoim, ale też i Twoim, kiedy Ty, Panie, cierpisz, jesteś biczowany, ukrzyżowany, odrzucony, żeby mój syn był bardzo blisko Ciebie wtedy, by wtedy okazywał Tobie swoją miłość, bo inaczej to wszystko będzie walka tylko o pozycję, o miejsca. To wszystko będzie pragnienie chwały poza krzyżem, a poza krzyżem chwały żadnej nie ma, to znaczy bez krzyża, w sensie bez drogi krzyżowej nie ma zmartwychwstania, nie ma chwały, która przychodzi po śmierci. Zatem potrzeba nam się modlić i prosić, żebyśmy mogli być cały czas przy Panu Bogu. Więc też to, co mówi nam Jeremiasz, bo chciałem zwrócić uwagę, że to my jesteśmy tymi niegodziwcami, którzy atakują Jeremiasza, który często jest zapowiedzią Pana Jezusa. I my też w gruncie rzeczy, kiedy Jezus mówi o męce swojej, na przykład na Eucharystii, kiedy Jezus, kiedy świętujemy i uobecniamy Jego mękę i śmierć, my się zajmujemy jakimiś tam bzdurami, gdzieś myślimy o zupełnie niebieskich migdałach. Nie jesteśmy z Nim. Więc to my jesteśmy tymi ludźmi, o których mówi Jezus, że zostanie wydany, że zostanie osądzony, zostanie zapomniany też. I to musimy zmienić w tym Wielkim Poście, walczyć o to, żebyśmy prosili: Panie, pozwól mi być z Tobą zawsze, nie tylko w chwale, nie tylko kiedy jest fajnie, ale pozwól mi pamiętać o Tobie i daj mi siłę do tego, zwłaszcza wtedy, kiedy jest trudno, zwłaszcza w doświadczeniach.